Tajemny akord kiedyś miał, Pan cieszył się, gdy Dawid grał, ale muzyki dziś tak nikt nie czuje. Kwarta i kwinta, tak to szło, raz wyżej w dół, raz niżej w mol. Nieszczęsny król ułożył Halleluja, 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 Halleluja. Na wiarę nic nie chciałeś brać, lecz sprawił to księżyca blask, że piękność jej na zawsze cię podbiła. Jest w każdym słowie światła błysk, nieważne, czy usłyszysz dziś najświętsze czy nieczyste. Halleluja, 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 Halleluja.